Witam wszystkich oglądających. Na ostatnim filmie pokazywałem Wam tą prądnicę, gdzie przerabiałem układ połączeń w środku. No i też zademonstrowałem testy. Test napięciowy, test z obciążeniem, jaki prąd z niej można uzyskać. No i niestety jestem rozczarowany, mimo że jest ona większa jeszcze raz niż poprzednią, którą demonstrowałem, czyli rdzeń ma jeszcze raz większy taki jak jest, a mimo to uzysk prądowy z tej jest mniejszy niż z tej mniejszej. Tu miałem większe uzyski prądowe. Tu niestety przy obciążeniu gwałtownie, raptownie spadało napięcie, no i oczywiście co za tym idzie i prąd. Wniosek mi tylko się nasunął jeden, że uzwojenia po prostu muszą mieć zwarcie międzyzwojowe i przy przepływie dużego prądu po prostu dochodzi do upływności. Co prawda to był silnik krokowy, ja go dostałem jako uszkodzony, no i nie bez powodu ktoś go po prostu zdemontował i przeznaczył na kasację. Czyli w dniu dzisiejszym zajmę się przezwajaniem po prostu tej mojej prądnicy. Widzimy się za chwilę. Silnik mam już rozebrany, tą moją prądnicę. Teraz te uzwojenia po prostu odwinę stąd. No i będę nawijał nowe i nawinę pojedynczym drutem, ale grubszym. To znaczy zmierzę sobie, bo tu są jedna cewka nawinięta podwójnym drutem. Zmierzę sobie, obliczę, jaki to jest średnica tego drutu. Jakbym chciał jedną zastosować, jeden drut. Takim sobie tutaj nawinę. I nie będę już nawijał dwufazowy, bo w tej chwili to jest nawinięcie, są dwie fazy, czyli jedna faza ma 4 cewki. To jak widzicie jest 8 cewek. I zrobię to w ten sposób, że będzie to jednofazowe. Jednofazowa prądnica. I czyli zacznę tak. To będzie pierwsza cewka, zacznę od pierwszej, tutaj od tego załóżmy żłobku. Będę nawijał, tu będzie jako pierwszy, później jeden będzie wolny i następną nawinę, później jeden wolny i następny, jeden wolny i tu będzie następna i tu zacznie się Już druga cewka. I tu będzie wolne i tu tak dookoła, nie? W ten sposób. Jeszcze to sobie rozplanuję tak, żeby mi się te dwie cewki tutaj, czyli pierwsza i ta kolejna, żeby to nie było razem. Jeszcze sobie to rozplanuję i w ten sposób nawinę. Tak więc na razie ja sobie tu przygotuję stojan. Rozdwoję to po prostu te cewki, które są. No i pojadę do kolegi po drut i będę nawijał nowe cewki. Coś po prostu jest nie tak. Nie mam tu takiego cienkiego brzęczka, żeby sprawdzić, czy jest międzyzwojowe. Tu nie będzie dużo roboty, ja to po prostu sobie przezwoję na nowo. Tu mnie kolega prosił, żeby zobaczyć, jak wygląda wirnik. Wirnik wygląda w ten sposób. Tak to wygląda. I tu mamy, zaraz pokażę polaryzację. A więc tak. Tu mamy N, a tu mamy S. Tu mamy znowu N i tu mamy S. Czyli N, S, N, S. W ten sposób to wygląda. Czyli N, S, N, S. Tak jest to w ten sposób namagnesowane. Dobra. Ja już teraz sobie tu wszystko poprzygotowuję i będę nawijał. Jak już będę miał nawinięte, to pokażę Wam to, jak to będzie wyglądało. Na razie to by było tyle. Widzimy się za chwilę. Jak widzicie, stare uzwojenia mam już wyciągnięte. W tej chwili przystąpię do przezwajania na nowo. Widzimy się za chwilę. A więc tak, stojan, jak widzicie, mam już przezwojony. Teraz zabiorę się do składania. Nawinąłem go w ten sposób. Pierwsza cawka jest w prawo, później w lewo, w prawo, w lewo, w prawo, w lewo, w prawo, w lewo. Zrobiłem tak, żeby tu po prostu sobie nie łączyć ten, tylko tak od razu z jednego drutu, w jednej całości to zrobiłem. Dobra, to złożę i pokażę Wam, jak już jest złożone. Dobra, widzimy się za chwilę. I już mam moją prądniczkę złożoną.
O, wszystko ładnie już jest złożone, podlutowane przewody, czyli jest gotowa do testów. Testów teraz nie będę robił ze względu na to, że te filmy są po prostu dosyć czasowo dosyć duże, długie i mało osób tak ogląda. Dlatego testy przeprowadzę w kolejnym filmie, pokażę. To byłoby na dzień dzisiejszy tyle, co chciałem tu Wam pokazać. Dziękuję za oglądanie, za cierpliwość, za nowe subskrypcje i zapraszam na kolejny film.